Dzisiaj będzie o tym, czym jest dla nas nasza praca. Jak dowiedzieć się, jaką mamy z nią relację. Czy pracujemy ciężko, czy pracujemy mądrze? Czy pracujemy, bo musimy i po prostu dla pieniędzy, czy dlatego, że to nam buduje nasze myślenie o sobie? Będzie też o tym, jak nie uciekać w ironię, że szlachta nie pracuje i jak nie zgubić się w tym, że praca jest wszystkim, co mamy. I co to znaczy właściwie mieć zdrową relację z pracą i czym grozi chorowanie w tym obszarze. Cześć, tu Róża. Witam Cię w 7. odcinku drugiej serii naszego podcastu Ludzie z pracy, powered by Culture Ivy Institute. Najbardziej ludzkiego podcastu o pracy dla wszystkich tych, którzy pracują z ludźmi i chcieliby ich, ale też siebie, lepiej rozumieć. Bez znaczenia, czy prowadzicie firmę, czy prowadzicie zespół, czy po prostu chcecie pomóc w codziennych sytuacjach w pracy komuś albo sobie. Bo praca zajmuje nam za dużo czasu, żeby się wzajemnie nie rozumieć. Zapraszam do słuchania Ludzi z pracy na Spotify'u, YouTubie i w aplikacjach do podcastów iPhone'a i Androida. A żeby nie uciekły informacje o nowych odcinkach, do subskrybowania i followowania. Jakie miejsce ma praca w naszym życiu? Jaką mamy z nią relację? Jak się ustawiamy, układamy względem niej? To są pytania, od których wychodzimy w tym odcinku, ale na które będziemy sobie odpowiadać bardzo praktycznie i konkretnie. Bo tak naprawdę polem pracy tutaj, żeby nie powiedzieć polem bitwy, będzie nasza głowa. I wiele rzeczy będziemy chcieli dzisiaj sobie w tym odcinku skonkretyzować. I to, co w tej naszej głowie pobrzmiewa i to, kogo w tej naszej głowie słyszymy. Czy myśleliście kiedyś o tym, dlaczego akurat podążacie za daną myślą, a za inną nie? To znaczy, z czego wynika to, że pojawiają nam się gotowe pomysły, gotowe odpowiedzi, gotowe całe zdania? I jak dojechać do tego miejsca, żeby móc ocenić, czy to jest nasze i czy my właściwie w ogóle dobrze się w tym czujemy, co myślimy. Bo to jest tak naprawdę nasza odpowiedzialność za swoje własne zdrowie psychiczne. Bo jeśli tego nie zrobimy, to będziemy się wypalać, będziemy przeholowywać, będziemy zostawać w takich miejscach, będziemy przeginać, będziemy umierać z przeharowania i będziemy szukać takich ludzi, którzy utrzymają nas w tym miejscu i w tym statusie. I to wcale nie chodzi o to, że będziemy pracować po 16, po 17 godzin dziennie.
Bo może być tak, że będziemy pracować niedużo, ale środowisko będzie tak toksyczne, a my nie będziemy chcieli, nie będziemy umieli z niego wyjść. Jak tutaj mówi ukochany mój Fisz, ona mówi, problem jaki masz jest w twojej głowie gdzieś. No i ja jestem dzisiaj tą oną. Ja to dzisiaj mówię. W kontekście relacji z pracą problem jaki masz jest w twojej głowie gdzieś. I to jest dość trudne. I to jest dość nieoczywiste sobie w ogóle to powiedzieć, no bo przecież zwykle mówimy, że to jest o innych. Wiadomo, co złego to nie my, no bo to oni zawsze, bo to oni nigdy. Ale to nie o tym tak naprawdę są nasze problemy. Nasze problemy są o tym, co my na to, co ktoś robi. Jak my się do tego odnosimy, że ktoś coś uważa, ktoś coś powiedział, ktoś ma jakiś sposób pracy, co my na to. Poza tym, że wisi nad nami groźba, że jak źle zadbamy o swoją relację z pracą, to się wypalimy albo zacharujemy, jest jeszcze ryzyko z zupełnie innej strony, z drugiego przeciwnego bieguna. Ono jest równie wysokie i równie niebezpieczne jak to pierwsze. Ono się nazywa brak szacunku do siebie w pracy. Na przykład ironia, na przykład naśmiewanie się z siebie w pracy. Takich przypadków jest cała masa. Ludzie czasami mają skrajnie nieprzemyślane podstawowe sprawy pracowe. Mają mega, mega złą relację ze sobą jako z człowiekiem pracującym. Bo na przykład uważają, że pracują w złym miejscu, ale brak im odwagi albo brak im możliwości, żeby odejść. Albo uważają, że ich pracodawca jest nieuczciwy, że ściemnia albo że źle ich traktuje, ale nic z tym nie robią. No i w związku z tym tracą szacunek. Najpierw tracą szacunek do miejsca, w którym pracują, no a potem tracą szacunek do siebie w kontekście tej pracy. No i to jest bardzo niebezpieczne, bo człowiek wtedy staje się nieszczęśliwy. I to jest refleksja, to jest obserwacja, ale to są też badania. I to jest dokładnie o tym, o czym mówimy w Ludziach z pracy, że praca nam zajmuje za dużo czasu, żeby tego nie rozumieć, co się dzieje w niej i co się dzieje z nami w niej. To jest za ważny obszar. Nawet jak sobie popatrzymy po prostu na zegarek, no on jest zwykle dość bezwzględny. No to musi praca być rzeczą ważną w naszym życiu. Więc warto się zająć tym stosunkiem do niej. Jak o niej myślimy, jak mamy to poukładane. Ja nie wiem, czy waszym celem jest bycie szczęśliwymi, no ale moim celem życiowym to jest. I to nie w takim sensie, że ja tu sobie leżę i mnie wachluj, bo ja potrzebuję szczęścia. I ja potrzebuję do tego pizzę z serem w brzegach oraz drink z Jacka Danielsa. Chodzi o to, żeby zrozumieć i wiedzieć, dlaczego się coś robi.
I mogą oczywiście być momenty, i tych momentów jest nawet sporo, że sytuacje są trudne i że jesteśmy z nich niezadowoleni, albo że z siebie jesteśmy niezadowoleni, bo popełniliśmy jakiś błąd. No ale tak nie może być przez większość czasu. Nie możemy przez większość czasu nienawidzić siebie w pracy, bo to naprawdę można paść z powodu frustracji. Nie można sobie wkręcić, że dobra, nieważne, to jest nieistotne, ja o tym nie myślę. Nie da się tej frustracji tak latami naprawdę ukrywać albo stłumić. No bo to jest tak jak przykrywanie bulgoczącej zupy. Ona tam nie wytrzyma długo pod tą pokrywką. Ona wytrzyma rok, dwa, trzy, ale ona się wyleje i ona nam zasyfi całą kuchnię. Czasami oczywiście nie możemy odejść z jakiegoś miejsca pracy natychmiast. I to nie o to chodzi, żeby podejmować decyzje impulsywnie, żeby się jakoś zrywać z tym. Czasami też mieszkamy na przykład w takiej miejscowości, gdzie są dwa zakłady pracy. No i no trudno, rzeczywistość jest jaka jest. Ale nawet wtedy ta relacja nasza z pracą powinna być przemyślana. Jakoś powinniśmy ze sobą to ustalić. I powiedzenie sobie wtedy, że okej, ja pracuję dla kasy, staram się, robię tyle a tyle, ale sedno mojego życia jest poza nią. To jest dla mnie priorytet numer 7. To jest super. Tylko wtedy za każdym razem, kiedy ja przynoszę pracę do domu albo cały wieczór żyję czymś, rozmawiam ze swoim facetem o tym, że ktoś coś powiedział, no to to nie jest ten trop. Jeśli coś jest dla mnie nieistotne, jeśli ma dla mnie priorytet numer 7 i 6 rzeczy w życiu jest ważniejszych i pracuję tylko dla kasy, to jest jak najbardziej w porządku, no ale ważne jest to, żeby mieć to zdefiniowane, żeby mieć kontakt z tym, jak jest naprawdę. No bo skoro dużo czasu na to poświęcam, dużo o tym mówię, no to może wcale nie jest tak, że to jest dla mnie takie nieważne. Może ja siebie okłamuję. I to jest rzecz, którą trzeba rozwiązać. Inny przykład? Może znacie te wszystkie historie o programach, które ruszają myszką za człowieka z pracy, który poszedł na zakupy albo który robi pranie. Albo że w jakiś inny sposób udaje się, że się coś robi w pracy. Nawet w języku to mamy, to powiedzonko, jaka praca, taka płaca. Bardzo często jest używane jako taka racjonalizacja, jako takie usprawiedliwienie się przed innymi, że no sorry, za mało mi płaci ta firma, żebym ja się starała. No i tutaj znowu, nie ma tutaj spójności i to nas będzie długofalowo frustrować. Ta frustracja, jak będzie tłumiona, to ona, jak ta zupa, na całą kuchnię w pewnym momencie się rozleje. I będzie jedna taka sytuacja, będzie druga taka sytuacja, która nas po prostu tak strasznie zmotywuje do tego i zdenerwuje i zirytuje, że po prostu wybuchniemy i agresywnie rzucimy papierami. I tutaj nie ma innej drogi, poza tą właśnie, która nas krzywdzi, o której opowiedziałam, niż taka bieżąca uważność, żeby wyłapać to, że coś jest nie tak, żeby wyłapać to, że my się nie czujemy dobrze, że to nie jest nasze miejsce, albo że powinniśmy sobie to inaczej poukładać, powinniśmy sobie to jakoś inaczej przemyśleć.
Dlatego zanim następnym razem pomyślimy sobie, że praca moja jest bardzo udana, oni udają, że mi płacą, no to ja udaję, że pracuję. No to się złapmy na tym i sobie zwróćmy uwagę na tę myśl. No bo to jest mechanizm obronny. No bo przecież ironia i obśmiewanie czegoś, co nam jest bliskie, no bo trwamy w tym ogromną część świadomego życia i poświęcamy na to ogromną część naszego dnia i naszego czasu, to jest tak naprawdę śmianie się i szydzenie z siebie. A z tym długofalowo się nie da żyć w szczęściu. Jak popatrzymy sobie historycznie, to wiele przyczyn takich problemów z myśleniem o swojej relacji z pracą możemy znaleźć właśnie w historii. Bo przecież w świadomości naszej i w myśleniu o przeszłości praca była wykonywana i rozumiana w kontekście ucisku i przemocy. W ogóle pracowanie było oznaką przynależenia do warstwy bardzo niskiej. Zwykle pracowali przecież najciężej chłopi i chłopki. I to się tak naprawdę zmieniło w naszej świadomości dopiero na przykład w Europie w latach 60. XX wieku. Co to jest względem tych poprzednich wieków, gdzie praca to było coś najgorszego, to był najgorszy ucisk, to była przemoc. Dzisiaj jest odwrotnie. Dzisiaj to najbogatsi ludzie, najbardziej utożsamiani z sukcesem, opowiadają o tym, że te 16 godzin dziennie to jest taki standard. No i tam chwalą się, że sen jest dla słabych, no i że oni nie rozumieją swoich pracowników, jak można zrobić pranie w pracy zdalnej, no bo powinni się ci wszyscy ludzie w ogóle wziąć do roboty. I taka narracja jest dominująca. Oczywiście pojawiają się już takie głosy, one są coraz silniejsze, zwłaszcza w Europie Zachodniej, że ludzie mówią, że praca w niewielkim wymiarze godzin to jest prawdziwy luksus. Ale to nie jest jeszcze narracja dominująca, jak sobie popatrzymy na media, jak sobie popatrzymy na badania mediów i psychologii mediów w tym obszarze. Ostatnio jak się próbowałam dodzwonić do mojego banku, nie wiem, czy dla Was wiszenie na infolinii bankowej to jest też jedno z najgorszych i najbardziej rozczarowujących doświadczeń ever, to przeczytałam sobie taki tekst Gry i zabawy starej Anglii o tym, jak się bawiła arystokracja angielska. I on był dość zaskakujący, to znaczy nie byłam świadoma, że tam był taki poziom imprez seksualno-rozwiązłych i że to tyle kasy kosztowało. I że to doprowadziło de facto w okolicach wojennych do upadku arystokracji, właśnie te wielotygodniowe imprezy. Tam nikt ze szlachciców, nikt z arystokratów nie wiedział w ogóle o istnieniu czegoś takiego jak praca. Ta warstwa najwyższa nie pracowała. To było oznaką przynależenia do lepszej warstwy, do lepszej grupy, że się nie pracowało. W Polsce zresztą nie było inaczej. No tutaj aż się prosi, szlachta nie pracuje.
No i wiemy już, skąd się biorą te myśli o wyższości osób niepracujących nad pracującymi. I tak było przez całe dekady, przez całe setki lat. Aż do lat 60. wieku XX, czyli to trwa bardzo krótko. Mamy to nawet w języku. Mówimy sobie przecież o tych bananowych dzieciach tak zwanych, które nie muszą pracować. Mamy to w social mediach. Szlachta nie pracuje. Ale z drugiej strony to nie jest takie proste, dlatego że my myślimy o sobie, jakbyśmy byli potomkami pana Tadeusza. Przecież naszą epopeją narodową, naszym głównym punktem odniesienia jest właśnie dworek w Soplicowie. No ale sorry, no wiemy, że to jest nieprawda. To znaczy my myślimy o sobie, jakbyśmy byli ze szlachty, jakbyśmy byli z arystokracji, no ale większość z nas przecież ma korzenie chłopskie. I to taka większość 90+%. Jesteśmy raczej z wesela Wyspiańskiego. Myśmy z chłopa i wy z chłopa. Ale jak myślimy o sobie, jak chcemy się pokazać i kim my jesteśmy historycznie jako społeczeństwo, no to przecież epopeja narodowa. Tańczymy do tej pory poloneza na studniówkach. Ale zobaczcie, że z drugiej strony mamy tą narrację o chłopstwie, o tym, że my jesteśmy właśnie z chłopa dopiero od niedawna. Dopiero teraz się pojawiają książki, teksty, audycje o tym. I dopiero teraz widzimy, że ten, kto opowiada historię, ten tak naprawdę ma władzę. Ale dopiero dzisiaj do głosu dochodzą ci, którzy przez lata nie mówili. No bo nie mówiło się o tym, nie mówiliśmy o tym na historii, nie uczyliśmy się tego, że my jesteśmy narodem chłopskim. I to jest trochę tak, jak powiedziała Olga Tokarczuk, jak odbierała Nobla, że brakuje nam nowych sposobów opowiadania o świecie. I dokładnie tak samo jest właśnie z tym mindfuckiem w naszym myśleniu historycznym o pracy. No bo z jednej strony my myślimy o sobie jako o tej szlachcie, która nie pracuje, no bo jesteśmy od pana Tadeusza, ale wiemy, że to jest zakłamane. To znaczy wiemy, że my tak naprawdę, nasi dziadowie, pradziadowie, całe życie harowali bardzo ciężko, no bo jesteśmy po prostu z chłopstwa. A tam ta ciężka, katorżnicza praca to była codzienność od rana do wieczora. I dlatego ta nasza historia myślenia o pracy i o naszej relacji z pracą jest taka niespójna i jest bardzo pogmatwana. No i dlatego my się właśnie tak do dzisiaj obijamy pomiędzy tą historyczną niechęcią do pracy szlachecką i pogardą arystokracką, no a jednocześnie poczuciem winy, że pracujemy za mało, że jesteśmy chłopami, że powinniśmy pracować ciężko, że dobra praca to praca ciężka. A dlaczego my pracujemy smart, a nie hard? I znowu mamy tego bardzo dużo w języku, że same gołąbki nie lecą do gąbki, że kto nie pracuje, ten nie ma i tak dalej. Więc to, że my się boimy tego, że nie będzie efektów, jak nie będziemy bardzo, bardzo ciężko pracować. To jest cały czas na nieświadomce, ale nam to leci w głowie, jak na takiej taśmie. Zwłaszcza jak nam się coś nie udaje, to nam się uruchamia.
No i tutaj widzimy już cały ten kontekst historyczny, cały ten motyw szlachty, chłopstwa w Polsce, w Europie. Wiemy, że to jest historia, która nam nie ułatwia, że mamy bardzo trudny grunt. I ja tego bynajmniej nie mówię w kontekście usprawiedliwiania się. To trochę tak jakby powiedzieć, że no, skoro mam złe geny, wszyscy u mnie są grubi, to ja sobie zjem tą pizzę z poczwórnym serem, no bo co ja mogę zrobić? No to tym bardziej, skoro wiesz, że masz takie obciążenie i wiesz, że będzie ci trudniej, no to musisz to przekminić. Trzeba to sobie przemyśleć, poukładać w głowie. No i też skorzystać z jednej strony z tych przykładów, z drugiej strony z tej uważności, no i z tego, żeby się pilnować pod takim kątem, oho, znowu ta myśl. Czy to jest moja myśl? Czy na pewno to wynika z moich doświadczeń? Czy mój świat tak wygląda? Czy ja mam to wbite historycznie? Czy ja to dostałam po przodkach w prezencie? Zostawiając już ten aspekt historyczny, ale myśląc jeszcze o silnych wpływach, które mają dzisiaj znaczenie. W ostatnich latach próbowała się u nas przebić taka narracja, która zresztą jest narracją odzachodnią, głównie z zachodniej Europy, żeby nie pracować ciężko, tylko pracować mądrze. Czyli to, co już się przewinęło, work smart, not hard. Ale jak popatrzymy sobie na to, co ludzie z pracy o tym myślą, jak popatrzymy sobie na to, jak to wygląda w praktyce, co wychodzi w badaniach, no to tutaj mogłabym mojego kolegę zacytować. Sorry Mordziks, ale tak to nie działa. Jednak poszliśmy w naszej świadomości o pracy w większości, tak jak mówię, i badania, i praktyka to pokazują, w większości poszliśmy w takim kierunku, że ktoś, kto works smart, not hard, no to to jest taki bardziej cwaniak. Że to nie jest tak, że on to sobie dobrze, mądrze poukładał, tylko że on kiwa, on unika, że robi coś takiego właśnie sprytnego, ale w tym negatywnym, takim lisim sensie. Czyli tutaj ta, historycznie jeszcze się odwołując, niepracująca szlachta ewidentnie przegrała. Przegrał ten motyw. Wygrał ten chłopski kult ciężkiej pracy. I to było też bardzo fajnie widać zresztą, jak się pojawiły te zjawiska, które zaczęto w Polsce, patrząc na zachód, głównie na rynek amerykański, nazywać. Na przykład quiet quitting, na przykład lazy girl job, na przykład bare minimum Monday. Czyli wszystko to, co się przyczyniało do tego, że pracy było mało. I te zjawiska były oceniane bardzo, bardzo negatywnie na samym początku. Później dopiero, po paru tygodniach, po paru miesiącach, zaczęto pokazywać tę dobrą stronę. Że to nie jest tak, że mało to jest niewystarczająco. Tylko chodzi tutaj o to, że to jest właśnie tyle, ile powinno być. I to nie chodzi tutaj o to, że można powiedzieć sobie, taka granica 8 godzin jest dobra dla wszystkich i to jest zawsze działające.
Bardziej chodzi o to, czy to dobrze, że praca dla nas jest na drugim miejscu, czy na piątym, czy to dobrze dla nas. To jest temat indywidualny. No bo to na tym polega, że musimy sobie to sami poukładać. Nikt za nas tego nie zrobi. To, że na przykład jesteśmy quiet quitterami, czyli pracujemy tyle, ile trzeba, nie jesteśmy bardziej zaangażowani, nie zostajemy po godzinach, nie wymyślamy dodatkowych rzeczy, czyli robimy dokładnie to, o co się nas prosi, nie jesteśmy tutaj negatywnie oceniani, nie unikamy pracy, to nie o to chodzi. Robimy dokładnie tyle, ile jest od nas oczekiwane, ale też ani pół centymetra więcej. Czyli tutaj mamy ten konflikt z tą postchłopską relacją z pracą, gdzie najciężej, najbardziej katorżniczo to jest dopiero dobrze. Ale to, co jest ważne, jeśli jesteśmy quiet quitterami, jeśli mamy to bare minimum Monday, czyli robimy to minimum, które jest oczekiwane, ale robimy to ok, robimy to dobrze, no to w porządku. Tylko powiedzmy to sobie. Znowu, to nie chodzi o to, że to dobrze, jak praca jest na drugim miejscu. To dobrze, jak praca jest na piątym, a na siódmym to już niedobrze, za daleko. Nie. Jeśli jesteśmy w stanie wykonywać pracę, jeśli wiemy, na którym ona jest miejscu i rzeczywiście jest to dla nas prawdziwie określone, jest to adekwatne z tym, co jest naprawdę w życiu, ile czasu mentalnie, energetycznie na to poświęcamy, no to wszystko jest w porządku. To jest właśnie oznaka zdrowia. Dzięki takiemu myśleniu, takiemu poukładaniu tego będziemy psychicznie zdrowsi. I to jest możliwe do poukładania. Tak jak o tym rozmawiamy, ta świadomość, ta uważność, to jest coś, co prowadzi nas do poukładania tego tematu dla swojego zdrowia właśnie. No i znowu, definiowanie dla samego siebie, dla samej siebie jest tutaj kluczem. Dla wielu z nas w ogóle pandemia i praca zdalna były taką okazją do bezpośredniego zbudowania sobie relacji z pracą. Wiele osób mówi o tym, i to też wychodzi w badaniach, że pierwszy raz dokonały w ogóle takiej kminy. Jak ja w ogóle względem tej swojej pracy się ustawiam? Jak ja w ogóle sobie o tym myślę? I wiemy to już po tych kilku latach popandemicznych, z doświadczeń, z badań, że nie jest najlepszym rozwiązaniem taki sztywny work-life balance. Taki balans, który nie ma refleksji, który nie ma indywidualnej obserwacji siebie, tylko jest właśnie takim wbiciem się w ramę. To nie jest najlepsze rozwiązanie. To jest właśnie to, czego nauczyła nas pandemia, czyli że wydawało nam się, że jak będziemy mieć ramy i jak będziemy wszyscy zaczynać o 9:00 i wszyscy kończyć o 17:00, no to się nie wypalimy, to się nie zmęczymy, to będziemy zdrowi psychicznie. No i okazuje się, że ludzie, którzy tak pracują, ale potem myślą dużo o pracy, albo pracują w toksycznej kulturze, albo pracują z ludźmi, którzy ich krzywdzą i niszczą, albo nie potrafią na przykład pokazać efektów swojej pracy. Uważają, że szef ich nie ceni. Wcale nie mają dobrego zdrowia psychicznego.
No i tutaj lepiej się sprawdzi, i to już wiemy, ten work-life fit tak zwany, czyli dopasowanie, takie żonglowanie czasem prywatnym, zawodowym i takie przenikanie się tych sfer, żeby faktycznie można było cały czas na siebie patrzeć, cały czas monitorować to swoje zdrowie i wtedy jesteśmy w stanie powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni. To znaczy jesteśmy na dobrej drodze do utrzymania swojego zdrowia psychicznego. Tylko żeby to zrobić, no to trzeba się pilnować. To znaczy trzeba sobie wyrobić nawyk sprawdzania samych siebie, taką kompetencję wychodzenia i stawania z boku, patrzenia na siebie i takiego myślenia, muszę zobaczyć, co się tutaj wydarzyło. Tak jakbyśmy patrzyli na siebie, tak jak na aktora. A propos właśnie aktora, to nie wiem, czy pamiętacie, była taka strasznie seksistowska kiedyś reklama z Borysem Szycem, jak on sobie klikał, jak wyrywał laski. To był jakiś dezodorant chyba. No i to dokładnie o coś takiego chodzi, żeby z jednej strony umieć wyjść z siebie, stanąć obok i popatrzeć na siebie jak na aktora, no a z drugiej strony, żeby się monitorować. Żeby na przykład za każdym razem, jak się pojawia taka myśl nam z automatu w głowie, że o tak, oni udają, że mi płacą, to ja udaję, że pracuję. Albo w przeciwnym kierunku. Nie idę spać, 3 rano, 4 rano, 5 rano, ale no bez pracy nie ma koła, czy zasuwamy. No to to, że jesteśmy w stanie to wyłapać, to to jest dla nas tak naprawdę ratunek. To, że jesteśmy w stanie zobaczyć to, jak wygląda nasza myśl. Popatrzeć na nią z boku, po prostu. Jeszcze inny przykład, już mniej skrajny, jeśli chodzi o bieguny, ale na przykład takie powiedzonko, że nie można przepuścić dobrego kryzysu. Zobaczcie, jakie to jest kłopotliwe, zobaczcie, jakie to jest trudne, ile tutaj jest nieprawdy zawartej. I to jest zresztą cytat z Churchilla. No i ja rozumiem, że jak Churchill to mówił, no to chodziło mu o to, żeby umiejętnie rozegrać sytuację trudną. Zresztą notabene chłop nie miał za bardzo wyjścia, bo miał przecież tak beznadziejną sytuację z każdej strony politycznej, że no musiał sobie coś mówić, żeby to przeżyć w ogóle. No ale dzisiaj korzystanie z tej starej mądrości, zagryzanie zębów, chociaż tak naprawdę już ich w ogóle nie mamy, no bo one są w nocy starte, zgryzione ze stresu od nocnego zgrzytania. I takie właśnie powtarzanie sobie, że nie można dobrego kryzysu zmarnować, że w każdej sytuacji trzeba zasuwać, trzeba cisnąć, że to muszę, to jest właśnie coś, co powinniśmy sobie na czole napisać, no to już widzimy, że to jest nieadekwatne. To znaczy, że to nas doprowadza do szybszego końca, do wypalenia, do niechęci, do nienawiści wobec innych ludzi, do niecierpliwości. Bo jeśli jest tak, że ciało i głowa nam mówią stop, no to trzeba wcześniej czy później ich posłuchać. I oczywiście, że tak jest, że jesteśmy dorośli, że nie możemy nagle tak o przestać robić rzeczy, no bo nam się coś nie podoba.
No ale też bez przesady. To znaczy musimy mieć ten moment, że łapiemy się na tym, że kurczę, naprawdę to moje zmęczenie już jest duże. Musimy to robić w dużej refleksji, żeby może nie w tej dokładnie sekundzie, ale za parę dni, za parę tygodni faktycznie się zatrzymać. Bo słuchamy siebie i stąd bierzemy informację, że nasza granica już jest blisko. No ale też róbmy to w dużej refleksji. Wiedzmy, co robimy. Wiedzmy, kiedy powinniśmy przestać. A jeśli nie możemy w tej sekundzie natychmiast przestać, no to za chwilę, żeby wziąć to pod uwagę. No i żeby faktycznie na chwilę się wtedy realnie zatrzymać. Podsumowując, punktem wyjścia i punktem dojścia tak naprawdę jest autorefleksja i znajomość siebie. Jeśli ich nie mamy, jeśli nie umiemy jeszcze ich sobie wykrzesać z głowy, to właśnie ten nawyk sprawdzania samych siebie. Ej, czy to, co ja myślę, to jest moja myśl? Ej, czy tak naprawdę ja mam te doświadczenia? Czy to mój spracowany ojciec mówił, jak wracał do domu o 22 codziennie? No i to cudowne zdanie Stanisława Wyspiańskiego, skoro już mówiliśmy dzisiaj o weselu i o tym, że myśmy z chłopa i wy z chłopa, także dużo nas łączy. No i to, co on powiedział. Musimy coś zrobić, co by od nas zależało, zważywszy, że dzieje się tak dużo, co nie zależy od nikogo. To jest dokładnie o tej sprawczości. To jest o odzyskaniu tej sprawczości w swojej własnej sprawie. To znaczy, jak my nie będziemy się monitorować, jak my nie będziemy sobie czy tym klikerem, jak Borys Szyc w reklamie, czy właśnie takim procesem stawania z boku, czy patrzenia na siebie z dystansu, czy monitorowania swojego języka, czy tymi innymi środkami, o których opowiadałam w tym odcinku, musimy tę sprawczość odzyskać. I dzięki temu jesteśmy w stanie pracować nad swoim zdrowiem psychicznym, jesteśmy w stanie je utrzymać. No i tak. W dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wiecie już nieco więcej o tym, jak ustawiać się względem swojej pracy, jak zabierać się do myślenia o tym i jak na bieżąco łapać się na myślach o pracowaniu, które nie są nasze, a zostawiać przy sobie te, które czynią nas szczęśliwymi. Mam nadzieję, że razem będziemy się tego uczyć i myśleć o tym, i gadać o tym, aż po lepsze rozumienie ludzi z pracy. Od niedzielnego popołudnia. Bo w niedzielę wieczorem mentalnie jesteśmy już w pracy, tak jak w piątek mentalnie mamy już weekend. I jak zawsze w tym podcaście, chodzi nam o to, żeby nie czuć się dziwnie, jak musimy obcować ze sobą i z innymi ludźmi w pracy. Żeby ich i siebie oswajać, polubić chociaż trochę bardziej i lepiej rozumieć w kontekście zawodowym. A jeśli macie jakiekolwiek pytania, uwagi, komentarze, odezwijcie się do nas przez zakładkę Kontakt na stronie cultureivy.institute albo do mnie bezpośrednio. Znajdziecie mnie na LinkedInie i na Instagramie.
Followujcie, żeby wiedzieć, kiedy wyjdzie nowy odcinek Ludzi z pracy. Ocencie, jak się Wam podoba i przekażcie dalej. Jeśli komuś taka przestrzeń do rozmowy w necie może się przydać, przekażcie mu proszę info o tym podcaście, który jest w Spotify, w YouTubie i w aplikacjach do podcastów iPhone'a i Androida. A na dzisiaj wielkie, wielkie dzięki. Trzymajcie się i powodzenia z ludźmi i ze sobą w pracy. Pa!